Transformator. W filmie tym omówię budowę transformatora oraz wyjaśnię, jak on działa. Wspomnę też o jego zastosowaniu. Transformator składa się z dwóch lub więcej zwojnic, czy też uzwojeń, umieszczonych na wspólnym ferromagnetycznym rdzeniu. Uzwojenie, które podłączamy do źródła napięcia, nazywamy pierwotnym, a drugie, do którego podłączony jest odbiornik prądu, nazywamy go wtórnym. Oba uzwojenia są od siebie odizolowane elektrycznie, to znaczy pomiędzy pierwszym a drugim nie ma przepływu prądu elektrycznego. Uzwojenia pierwotne i wtórne mają określoną ilość zwojów. Liczbę zwojów pierwotnego uzwojenia zapiszę jako N1, natomiast liczbę zwojów uzwojenia wtórnego zapiszę jako N2. Gdy uzwojenie pierwotne transformatora podłączymy do źródła napięcia przemiennego, to wytworzymy w tym uzwojeniu prąd przemienny. Natomiast prąd przemienny wytworzy przemienne pole magnetyczne, które w rdzeniu ferromagnetycznym przejdzie do uzwojenia wtórnego. A co się dzieje w uzwojeniu wtórnym, które obejmowane jest przez przemienne pole magnetyczne? Wytworzy się w wyniku indukcji elektromagnetycznej napięcie i prąd. Napięcie wytworzone na końcach uzwojenia wtórnego nazywamy napięciem wtórnym. Jeżeli podłączymy opornik do uzwojenia wtórnego, to wtedy będzie płynął prąd, prąd wtórny. Okazuje się, że każdy zwój uzwojenia wtórnego możemy traktować jak osobne ogniwo. Czy pamiętasz z lekcji, jakie będzie napięcie, jeżeli kilka ogniw połączymy ze sobą szeregowo? Napięcie to będzie większe. Im więcej ogniw połączymy szeregowo, tym uzyskamy większe napięcie. Podobnie właśnie jest z uzwojeniem wtórnym. Każdy zwój połączony jest szeregowo. Na każdym z tych zwojów wytwarza się napięcie. Im więcej zwojów ma uzwojenie wtórne, tym większe napięcie wyjściowe uzyskamy. I dlatego właśnie można powiedzieć, że to urządzenie jest transformatorem. Ono zmienia wartość napięcia. Możemy go zmniejszyć albo zwiększyć. Jeżeli chcemy wytworzyć mniejsze napięcie wtórne od pierwotnego, to liczba zwojów wtórnego uzwojenia musi być mniejsza od liczby zwojów uzwojenia pierwotnego. Natomiast jeżeli napięcie wyjściowe ma być większe od pierwotnego, to liczba zwojów uzwojenia wtórnego musi być większa od liczby zwojów uzwojenia pierwotnego. Dla tego urządzenia prawdziwe jest równanie nazywane przekładnią transformatora, mianowicie stosunek liczby zwojów uzwojenia wtórnego N2 do liczby zwojów uzwojenia pierwotnego N1 jest równy stosunkowi napięcia wtórnego do napięcia pierwotnego.
Ale czy tylko zmienia się napięcie? Nie. Zakładając, że transformator nie traci żadnej energii, to energia włożona do transformatora musi być równa energii, którą transformator z siebie wydzieli. Gdy podzielę energię przez czas, otrzymam moc. Moc wejściowa równa się mocy wyjściowej. Czyli napięcie pierwotne razy natężenie pierwotne jest równe napięcie wtórne razy natężenie wtórne. Gdy podzielę przez napięcie wtórne, uzyskam natężenie I2 równa się U1 przez U2 razy I1. Zastąpię U1 nad U2 przez iloraz N1 nad N2 i uzyskam, że natężenie wtórne jest równe takiemu wzorowi. Widać z niego, że jeżeli liczba zwojów uzwojenia wtórnego jest większa od liczby zwojów uzwojenia pierwotnego, to natężenie wtórne jest mniejsze od natężenia pierwotnego. Można powiedzieć, że transformator nie tylko zmienia napięcie, ale też zmienia natężenie. Jeżeli na wyjściu zwiększone zostało napięcie, to natężenie zostało zmniejszone. I na odwrót, jeżeli napięcie zostało zmniejszone, to natężenie zostało zwiększone. Gdzie takie urządzenie jest stosowane? Zapewne pamiętasz z innych lekcji, że energię elektryczną uzyskujemy z elektrowni. Elektrownia wytwarza ogromną ilość energii. Można powiedzieć, że ma ogromną moc. Energia elektryczna wytworzona w elektrowni jest dostarczana do naszych domów za pomocą przewodów elektrycznych. Gdyby elektrownia nie transformowała prądu, to przez przewody elektryczne musiałby płynąć bardzo duży prąd elektryczny o wielkim natężeniu. Nie jest to ekonomiczny sposób, ponieważ w przewodzie, w którym płynie duże natężenie prądu, wydziela się bardzo duża ilość ciepła. Dlatego też elektrownia obniża natężenie prądu, ale musi zwiększyć napięcie. Przewody, które wychodzą z elektrowni, nazywane są liniami wysokiego napięcia, mają napięcie około 400 tysięcy, 220 tysięcy lub też 110 tysięcy voltów. Ten zabieg pomaga zaoszczędzić energię. Ale przyznamy, że takie duże napięcie nie może być doprowadzone do naszych gniazdek, ponieważ urządzenia po prostu spaliłyby się, a też istniałoby ryzyko, że człowiek zostałby zabity pod wpływem takiego napięcia. Dlatego też niedaleko naszych domów znajdują się transformatory, które obniżają napięcie. Napięcie doprowadzane do naszych gniazdek wynosi 230 V.
Transformatory nie tylko są używane w sieci elektroenergetycznej. Na przykład spawarka, która wytwarza ogromne natężenie prądu. Są to dziesiątki, setki amperów. W niej też znajduje się transformator. Ale urządzeniem, które Ci jest najbardziej chyba znane, jest zasilacz. Zasilacz na przykład do smartfona, do komputera, do laptopa. Każdy z tych zasilaczy zmienia napięcie elektryczne. Twój smartfon nie działa pod napięciem 230 V na prąd przemienny. Typowy smartfon ma baterię, której napięcie wynosi około 4 V, a więc ładowana jest bateria mniej więcej pod napięciem 5 V. I właśnie w zasilaczu, którego podłączasz do gniazdka 230 V, znajdują się elementy elektryczne, które powodują, że napięcie jest zmieniane na 5 V. Dodatkowo zasilacz ten zamienia napięcie zmienne na napięcie stałe. Jak to się dzieje, to opowiem Tobie w następnym filmie. To tyle w tym filmie. Zobacz jeszcze krótką powtórkę. Jeśli pomogłem, daj łapkę do góry, zasubskrybuj i naciśnij dzwoneczek, a wtedy mnie bardziej zmotywujesz.